No siema, nowy numer, rap, hip-hop, tak. Siema, to wjeżdżam. Dobry rap, ta pętla to bity. Siema, tu jest. Wjeżdżam, to więcej kawałków. Siema, dobry numer, to wszystko to słuchacie. Sprawdzajcie, propsujcie. Siema, dosłuchem, do słuchu, dosłuchem. Tego rapu, hip-hopu, tu nie ma klęcia, się to słuchaj. Słuchaj do odsłuchu, odsłuchami, odsłucham. Ten rap, hip-hop to będzie ciągle, siema. Dobry wers i dobre bity. Sprawdzajcie nowy rap, sprawdzajcie to więcej, siema. Ciągle nasze teksty, wchodzimy w to. Rapujemy więcej, siema to dla was, na te traki. Elo, dobry rap i będzie te numery, siema, dobre wersy, wchodzę i rapuję. Czy robisz beat, czy robisz ciągle ten rap, czy robisz ciągle bez przerwy? Nie robię tych przerw, siema, tylko zędzie ten tekst, tylko tek, tek, ten tekst więcej, ten tekst więcej, bardzo wiele. Rapu, hip-hopu to jest wiele, tak, to śmiga po łączach, śmiga po kablach, dobry rap to wszystko. Nowe bity tu, elo to wszystko, nawijam się, masz przekaz. Dobry rap dla braci, dobry rap dla sióstr, wszystkim dobry rap i nawet secie tu mam, siema ciągle. Robię numer, to wszystko na rapie, nasze wersety, wchodzimy w to. Nowe numery, to wszystko na bitach, robię te kawałki, to wszystko na rapie. Mamy te wersy, wchodzę w nowy numer, śmigam na łączach, śmigam dla was to cyfrowo. Nowym rapem Mariusz jest ta, tu wszystko mia miasto czarne, białe, to jest jeden track, jeden wers, pięć wersów i jest tak kochany. Całe nasze zawsze będzie Bogu, tak pisze święty Bóg jest jeden i w trzech osobach, Bóg, Ojciec, Syn Boży, Duch Święty zawsze będzie o tym nasz wino. Nie Mariusz wers, nawinie o tym wers zawsze, nawinie ten tekst, nawika bity, siema to rapuje, nowe wersy tu, siema no i zwrota, na bitach dobry rap, to wszystko no i więcej, siema dobre wersy, rap gra tu, siema ciągle robię te numery, to wszystko na bitach, robię to bez przerwy, na dobrym rapie. Nawijam te wersy, siema dobry rap i wszystko na tekstach, siema dobry rap i wszystko na wokalu, siema dobry rap, najlepszy rap na nielegalu, nielegal forma, przekazy nasz hip-hop, siema formy, dobry numer wersu, takie formy przekazu, nowy hip-hop teksty, przegląd form teatralnych, byliśmy tam, pozdrawiam cię, pozdrawiam tamte co były, wszyscy byli, były, te wszystkie były to, te wszystkie, pamiętam o was numery, pamiętam o was były, będą tacy, wszystkim znajomym, was reprezentanci byliście na przeglądzie małych form teatralnych, gdzie posłuchaj i rapuję, to wszystko gdzie tam, to co było, gdzie posłuchaj. To było w listopadzie, trochę parę miesięcy już minęło przegląd, a teatralnych to było.
Kasa Macho, Macho tak co śpiewa, taki przebój Kasa Macho i Wiki Gawo i Ka Kajach siostry i to też było, niech żyje bal Marii Rodowicz, to były przeboje, tak, to były, więc zawsze serce me i rap, hip-hop, wersy disco polo, opera, trio, kordyno, wiem, że tamte były przeboje, tak to były siostry, siostry, to i macho, macho i niech żyje bal, tamtych, więc szanuję, wiem, że te utwory są i lecą, ich nie słucham, ale wiem i zawsze będzie ten muzyka tak słuchana, to będzie i jest też rap, hip-hop i żyje bal, wesoła i przesłuchałem tamte kawałki macho i niech żyje bal, niech żyje bal i macho i siostry i to wszystko na freestylu, siema na freestyle, wersy to niech bal wszystkim ludziom tam co znam, co patrzyłem was i tamte co wtedy byli, tak organizowały to wszystko. Pozdrawiam tamte wszystkie dziewczyny, pozdrawiam, nawijam wersy, macie ode mnie rap nowy wokal, a co? Ja szanuję ten kawałek, też słucham i to słuch, jesteś w muzyce, tak, jest i siostry, Wiki Gawo i Kajak siostry, tak, siostry i jest Macho Kasa, Kasa Kasowski, tak to na ten kawałek tam zrobił te, to wokale tam przebój też był, też słucham, też jest fany, macho, macho i kobiety nie wybaczą, nie macie gdzie kobieta w sercu, robię rap, rap zawsze o tym będzie, witaj, znowu będzie gdzieś pomału się małymi kroczkami będziesz jeszcze się nie pojawiłaś, nawijam ten rap, nawijam ciągle te sekundy, dobra, wszystkim nowy numery tu będzie, nabi tak przyspieszam się ma tu i potem to był kawałek. Niech żyje bal, Maria Rodowicz, tak, niech żyje bal, ten kawałek. Będzie to wszystko fajnie zrobili bal. Bal to fajnie zrobili, żeby jeszcze tak małe form przy, mały font teatralnych były, były i wszystkich was te zajęć zobaczyć, były zawody. To wszystko zobaczymy się na wakacjach, w tak, na turnusie, na turnusie pod sosną koło. Tak, Lublin to tam, w tamtą stronę i to będą Siemiatycze, będą nasze wczasy. Siema, to będą, to będą nasze wczasy, to będzie tak, w koło Siemiatycz będą nasze wczasy, zobaczy, zobaczymy, Supraśl, tak, wszystkich, co mieszka Supraśle, zobaczymy, poleci rap, hip-hop Supraśle i wersy tam, posłuchaj, wszystkich wam nawinę las Supraśle mieszkańcom, wszystkim, co ograniczką was terapii zajęciowej, Białystok Suwałk i Ełku będzie was w terapii, noszę w sercu, pamiętam, nawijam dla was wers, to więcej nas, ludzi więcej, cały świat i rap, cały świat i wersy, znajomi, przyjaciele, o was zawsze będę nawijał dobry beat, siema, dobre wersy, robię rap i skill, na numerze dobry rap i wersy, elo, ciągle będą teksty, wchodzę na beat, wchodzę i na numer, to wszystko na rapie, dobre numery, na bitach to będzie więcej, siema.
Ciągle te teksty na dobrym rapie, ciągle teksty nawijam ludziom. Wszystkie dobre w życiu Bogu kochanemu, piśnie kilometr za Kubek, Sławy, na myśli Łukasz Gorza, mać siostry, kilka mówi to Krzysztofowiani. Nasze rodzinie, wszystkim macie i kończy studia, jest na studiach, jest w Lublinie i pisze pracę licencjalną, potem nauczycielką będzie uczyła geografii, pisze teraz pracę licencjalną o naszym środowisku naturalnym, zawsze będzie narapowane nasze środowisko naturalne Marty. O geografii, tak, geografia to miasta, geografia to sztuka, nauka, ten wers dla sztuki i nauki, ten wers to sztuka, geografia uczy, jestem, pokazuję i miasta, gdzie są inne na mapie miasta, zawsze będę pamiętał i rapuję o Polsce, naszych wszystkich miastach. Rapuję Białystok, Białystok i, i Czarna Białostocka, Suwałk, Ełku, wszystkim nowe wersety, wersety terapii zajęciowe, wersety terapii zajęciowe, nowy bity rap, nowe bity wersy, siema dobry rap, siema bity to rapuję, nowe wersy lawe, siema to rapuję, nowe wersy tu. Na dobrych bitach jestem, siema, dobry rap i kawałek. Na dobrych bitach jestem, ciągle zawsze będą wers. Siema to freestyle, dobry numer, wszystko. Na dobry wersie tutaj składam nowy bit i tu. Nowe numery, wszystkie ludzie Polsce tysiąc pięćdziesiąt, sto Polskiego, siedemdziesiąt siódmej rocznicy Bitwy Warszawskiej, tak. To jest to pierwsza, to trzecia rocznica, sto trzecia rocznica Kanie Polski, dziewięć, dziewiętnaście roku na Polskie, kochane Kanie to dwadzieścia trzy lata. Na mapie na Polska nie było i zawsze będę rapował w Polsce, nasze, na mapie jest Polski, kochane nasza. Na mapie sto dwadzieścia trzy lata Polskie nasze, na mapie nie było, zawsze będę rapował w Polsce. O naszej mapie i Polsce i rapuję wszystkim więcej ten rap. Będzie ten numer, siema, bo kochane tak piszę tylko rodzinie nasze wersy, księdza radio martwym proboszczom, misjonarzom, misjonarkom, wszystkim. Jest te wersy tu, na bitach robię więcej tego rapu tu, na dobrych wersach tutaj, siema i rapuję. Gdy robię beat, gdy robię ten numer, składam sobie na numerach, składam sobie na tym rapie, składam na wokalu, siema, dobre wersy, robię beat, robię rap, siema i rapuję, dobre wersy się nawija, ciągle mam te teksty wszystkie, ciągle mam na wersach księdza misjonarzom, misjonarzom, wszystkim tak na świętej cerkwi Jezusa Misjonego i naszemu proboszczowi, naszego księdza, naszej świętej rodziny zawsze będą te wszystkie nowe numery, nowy flow na mieście, nowy rap hip-hopem, siema flow, siema rapem, dobre bity, elo, dobre wersy, lawa składam i rapuję, jestem stąd, posłuchajcie, wszystkim co mieli komunię, komunii, tak nasz parafii świętej rodziny, nasz, o nasz komunii, składam, będę składał wers o chrzcie, nasza parafia to święta rodzina i był, potem było bierzmowanie, tak było bierzmowanie, składam wers o naszych sakramentach, o Duchu Świętym, Bogu zawsze wierzę, nasze chrześcijańskie wierzę, zawsze nasz katolicki wierzę, zawsze będę tak składał te wersy, będę składał, rapował te wersy, wszystkie wersy składał, kochany Bogu, całe życie spełnione Bogiem, całe życie jesteśmy i na winę z Bogiem, nasze całe życie zawsze od rana, po południu, wieczorem Bogu, nasz chrześcijański zawsze potrzebny w szkole, łach nasza, kochana religia, religija nasza, kochana zawsze będę te wersy robił, będę zawsze są rapowane, tak, rapowane nasze religii, głupie święty, wszystkim misjonarzom, księdzom, radom, rytwom, proboszczom i więcej, rapuję sobie więcej o wszystkim, więcej na numerach, siema, te numery, siema, szacunek, Bóg zawsze jestem, Bog, Na nasze światło, światło to jak jest tunel, to nasze światło tunel, to nasze wspaniałe życie. Bóg, pieśni dekalogu, zawsze kochany Bóg i daje całe życie i leci do nieba, wszystkie wersy leci do Boga kochanego aniołów, zawsze będzie więcej nut. Siema, ciągle robię więcej rap i na wersety tu. Siema, ciągle robię numer. To wszystko na bitach stale. Siema, zawsze nawijane. Siema, dobry beat, robię kawałek, nowy rap. Siema, to będzie nasze bity te. Wchodzimy w te traki, wchodzimy to dla was. Więcej, więcej traków. Siema, dobre bity, rapuję i robię dobre wersy tu. Siema, ciągle robię te wersy, no i beat. Elo, ciągle rapuję i ciągle na te wersy tutaj, to dobry beat, to wszystko. Siema, składam numer, to wszystko na rapie. O was wszystkich będzie na bitach nowy rym. Siema, bity i kawałek. Klasyka, dobry rap i skill. Na wersecie to klasyczny rap, klasyczny track, klasyczne traki, klasycznych traków, klasycznych wersów. Siema, właśnie dobry beat. Siema, to rapuję. Nowe wersy się nawija, wchodzę ciągle na bitach i słuchacie. Nowe wersy tutaj będą, zawsze jestem w grze. Na nowych numerach, na dobrych bitach tu. Siema, ciągle mamy te skille i to jest beat kawałek, bity, momenty życia, życiówki, siema, no i wersy. To wszystko na bitach. Robię rap dla zwrotek, robię rap dla wszystkich, nowy numer. Siema tutaj, na bitach to będzie nowy rap tu zawsze wszędzie. Dobry rap tu wszystko będzie. Nowy rap to beat i teksty, treść przekazem więcej wszystkim. Dobra nuta i to wszystko. Robię więcej bitu, robię więcej tego rapu. Siema, tu rapuję. Nowe wersy właśnie sprawdzajcie. Nowy beat tu jest, sprawdzajcie. Nowy rap i dobre teksty, wchodzę. W rapie ciągle mam dla was nowe numery. Siema, no i wersy. Beat dobry tak, teksty i rap. Rap, teksty, bity, siema, nowe wersy. Rap ciągle będzie na numerze. Elo, dobry wers i jestem. Siema ciągle, słyszycie, będzie bębny, dobry rap i dobre teksty. Na bitach siema, dobry numer i jestem. Gram dla was i te wersy, słuchacie nasze numery. To wszystko klasyka, freestyle, muzyka, za pasję, za nowy rap i teksty hip-hop siema. Dobry rap, to wszystko nowe bity, elo i ja. Gdy mam wers, gdy mam te bity, siema ciągle dla was jestem tu. Słuchajcie nowy rap, słuchajcie te bity, siema to rap i nowe wersy. Elo ciągle rap na te wersy, będzie tutaj sporo nut, sporo to wszystkie kawałki, numer, siema.
Ciągle jestem i rymuję, na bitach zostanie to. Siema, dobre wersy, robię rap i wciąż na numerze robię więcej, robię kawałki na wersy. Siema, ciągle wersami tu jest, rapu, hip-hopu, siema, ciągle robię teksty, robię rap i dobre numery. Siema, tutaj freestyle, sprawdzacie numery. Siema, to rapuję nowe wersy, beat, elo tu. Dobre numery są. Wszystkie posłuchajcie, to dla was i pasji. Mamy sto trzy osoby na kanale Mariusza Burakowskiego, sto trzy K, K, konkretny przekaz, kolejny kładzę, cztery K przekaz, kładzę na przekaz, kładzę ten rap hip-hopem, sto trzy osoby na kanale Mariusza Burakowskiego i nasz wokal. Siema, dobry rap, więcej polubiajcie, sprawdzajcie dobre bity, nowy rap i dobre teksty, wchodzę, jeszcze rap i numery, siema, ciągle rap i będzie więcej, na nowych wersach tu będzie rap. Siema, ciągle mamy ten beat, wchodzony w tekstach, wchodzone i na wikach, siema, ciągle dla was robię, gdy nawinę nowy numer, to wszystko na rapie robione, na tych bitach siema robię, na numerze będzie więcej, wchodzimy w wers, wchodzimy w ten track, wchodzę i tu będzie więcej, domu i rodziny zawsze będzie te wersy rapuję życiu, wszystkim nowy numer, siema i tu będzie, gdy nasz ten beat, gdy wokal i rap, gdy to wszystko na bitach, robię wersy te, siema, tu rapuję na tych bitach, siema, ciągle jestem dla was, elo, będzie nowy numer, to wszystko na rapie poskładam, nasze wersy, tu się robi, na te bity, siema tutaj, na wersach ciągle, na numerze, będzie więcej tego traku, wchodzę w ten numer, dobry rap i wersy, na traku zawsze będą, siema z trakiem, siema to przekażę nowy wers, to na bitach zrobię te wersy, na bitach mamy kawałek, zrobię nowy numer, siema i na bitach, gdy robię rap dla wszystkich, robię więcej tego bitu, siema, ciągle jestem tu, na dobrym rapie, to ciągle numery na traku wersów, siema wszystkie, na numerze będzie więcej, na tym rapie zawsze wszystkie, dobry rap ciągle nawija mi kawałek, wszystkie wersy wszystkim sąsiadom, sąsiadkom naszej ulicy, miejscowości, chodniku i podwórkom, podwórkom, wszystkim po chodniku, wszystkim ludziom, gdzie jesteście, ludzie, nie widuję was, na bitach robię ciągle rap i będzie jutro, na warsztaty rapiąć idę i wszystko zobaczymy się tydzień cały i wycieczka potem. Ten rap i tworzę, siema bit, robię kawałek, nowe wersy tutaj, na rapie to będzie stale, dobry rap o wszystkim. Siema to wokale, robimy kawałek, robimy ten rap ciągle. Siema tutaj robię zwrotę, na dobrych bitach robię ciągle ten rap, słyszycie nowy numer, To wszystko wam na numerze będzie więcej. Siema, dobry rap i tak to teksty. Nowy rap, nowe wersje i bity. Siema, ciągle tu to będzie, będzie więcej rapu ciągle tak bez przerwy. Gdy nawinę mam ten numer, siema, dobry rap i wszystko bez przerwy. Na dobrym rapie, nasze wersy, na dobrym rapie będzie więcej. Gdy nawinę zwrotę tą, gdy mam przekaz i te flow, gdy te bity robię więcej, nawijam, siema tu, słuchacie. Nowy wers i rap przekazem dobrych tekstów. Siema rapuję, nowe wersy, beat kawałek, nowy rap, bity i wersy. Siema rapuję, nowe teksty. Wchodzimy w ten beat, wchodzimy na wikę. Siema rap i nasze numery. To wszystko w rapie, to wszystko na bitach, siema. Ciągle tak liryka, wchodzę na bity, wchodzę w te numery, to wszystko robię więcej tu. Na bitach siema rap, dobre wersy. Na rapie ciągle nasze teksty. Wchodzę w ten track, wchodzę, jestem tu, siema wszystkim ludziom. Rap, gra, muzyka, siema to wszystko. Nowe wersy tu, siemka zwrota, dobry beat. Elo to wszystko, na bitach zawsze, nowy numer i to wszystko właśnie. Na dobrym rapie jestem tu, siema, ciągle robię wersy. To na bitach robię numer, wszystkie kawałki, one tu będą. Na dobrym rapie będzie numer, to wszystko na rapie sprawdzane, siema, ciągle robię więcej. Elo, ciągle mam te bity, wchodzę na numer, to wszystko sprawdzajcie, nowy rap po wszystkim będzie nawijane na tym traku, tej pętli, siema hip-hop i wersety, siema, ciągle będzie więcej. Na dobrych bitach robię rap na więcej, siema, ciągle robię numery, to wszystko w bitach, to ciągle nawijam i rapuję, siema. Ciągle składam numer, na bitach słyszycie, nowy rap i teksty, wchodzę ciągle dla was te wersy. Na bitach robię to więcej tego rapu, to więcej tego skillu i rapuję, nowe wersy, elo będzie nowy rap i zawsze więcej. Na tych bitach robię numer, siema dobry rap i więcej tekstów. Wchodzę z przekazem, to jest płycie, płytoteka, podziemia, no i więcej. Czarny Białystok, dobre, płyta będzie od podziemia, z podziemi dobry rap, na winę i więcej. Na tym rapie nowy beat, siema ciągle rapuję, no i robię skill, ciągle rap na wersach wszystkim, będzie ten rap, będzie ciągle te numery, gdy robię bity, gdy rapuję nowe wersy, robię te kawałki ciągle z miasta Czarnobiałostockie, dobre numery i rapuję więcej, elo, sprawdzę ci numer, to wszystko na bitach rapuję, siema tu, Rap gra i wszystkim ludziom zawsze będzie nawijany, tak? Wszystkie kawałki, nowe wersy, siema, to rapuje. Sprawdzacie to. Wszystkim pozdrawiam psychologom, pozdrawiam nowy rap dla was wszystkich, dla psychologów, wszystkim wiele. Pomagają ludziom i żeby nie używali alkoholu, który jest płynem i nigdy nie kleli, nie leli się, nie klnęli, nigdy nie byli, nie denerwowali się, pomagają tak wszystkim psychologom serca pomoże ludziom. Zawsze najważniejsza, zawsze o tym będę rapował. No i więcej, dobry rap wszystkim ludziom kochanemu naszej rodzinie, mam Dorota Ciędryko, Wujko Cela, Marci Wujka Grzegorza, Ciemże Marci Siostry, Kloka Ziemowita, Ksiądz Krzysztofowi Ani. To wszystko nasze bity, rapuje o życiu, bo na Marcie kończy studia i pisze pracę licencjalną o, o naszym środowisku naturalnym, środowisku naturalnym dla Marty, środowisku naturalnym, wszystkim rapuje rodzinie i będą więcej, dobry rap, siema, tutaj będzie tak, będzie kawałek, będzie rap, siema, no i freestyle, ej, ej, więcej nowego numeru na podkładzie, ej, więcej, ej, dobry numer tekstu, siema, tura, płynę, wiem, hip, Marcie siostrze, tak dla mamy Dorota Ciędryku, wykrzesła, ale myśli, wykaż gości, Marcie siostrze, wszystkiego Ziemowita, wszystkim, Ksiądz Krzysztofowi, Ani Marta, kończy studia i pisze pracę licencjalną w naszym środowisku naturalnym, zawsze będzie wersja Marty i o środowisku naturalnym, tak więcej, tego rap, hip-hop też jest i nasza Marta będzie w szkole uczyła, będzie tak, nauczycielka będzie geografię uczyła, przekazywała wiedzę uczniom swoim w klasie, klasie tej, co będzie uczyła, będzie geografię przekazywała. Ten rap o tobie, Marta, i tak na o geografii, co byś przekazywała wiedzę twojej klasie, wszystkim szkołom, klasom i wszystkim na winę numer. Siema, dobry rap, skąd mi będzie. Na wykazie mi to ciałem Krzysztofa Ani nasz w Polsce kochany, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Polski, kochana naszej rodzinie, wersję serca składam nowy numer, będzie rap wszystkim ludziom i nowe numery. Polska tysiąc pięćdziesiąta rocznica Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, tak, stulecie sto pierwsza, sto trzecia rocznica Oskar Niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Nasz Polska Oskar Niepodległość zawsze będę rapował, Polsce nasz, o naszej niepodległości zawsze będę rapował, o naszej Polski, tak. tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, tak, stulecie to pierwsza, to trzecia rocznica Niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska, Oskar Niepodległość, kochanej się Polski. Nie było sto dwadzieścia trzy lata na mapie i zawsze będę rapował Polsce naszej niepodległości, zawsze będę rapował, składał wersy hip-hopu, rapuję nowe wersy, utwory, kawałki, zwrotki rapowe, hip-hopowe zwrotki wszystkim na księdzom, Radio Martwym, proszę misjonarzom, misjonarkom, wszystkim, tak, naszej cerkwi, wszystkim naszym parafianom, parafiankom, wszystkim naszym parafianom i dla parafii naszej, świętej rodziny cerkwi, Jezusa Miłośnego parafianom wszystkim, nam i parafianom wszystkim naszej będzie wers, będzie wszystkim naszej świętej cerkwi Jezusa Miłosiernego wszystkim. Po przekaz robię rap o przekazie, nowy rap to wszystkim ludziom będzie leciał, nowy numer wszystkim misjonarzom i jest wersja, to, to jest Motorola, smartfon komputer T-Mobile, salon głos J B L, to jest czerwony kolor, dwa głośniki J B L z trójkątem super przane wersje, to kawałki powtarzane są nowy sposób, może posłuchać niepowtarzalne wiele nowości, słuchaj, wiele możesz powtarzać. Tak jest przycisk do powtarzania wersów, kawałki, jest właśnie innego Bluetooth, To też żadne kawałki się nie powtarzają, nowe, wiele więcej innego J B L, sprzęt polskiego sklepu, produkowany super głosik J B L, kątem Motorola, smartfona, komuty bez salonu, teledyski hip-hopowe, super team salonu, dobre wersy, puje mot smartfona, komuty bez salonu, głos J B L i wersy, rapuję, nawijam wszędzie, dobry rap poleci, wszystkim mamy, rapuję, nawijam.